Dzień dobry, dzisiaj to ja mam przyjemność, a w sumie ten zaszczyt przyjąć rolę Piotra Komorowskiego. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dzień dobry, witamy na konferencji przed ósmą kolejką Betclic drugiej ligi, w ramach której Warta Poznań zmierzy się na wyjeździe z rezerwami Śląska Wrocław. Mecz w niedzielę o 16:30. Jest ze mną nasz trener, trener Maciej Tokarczyk. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Dobra, zacznijmy sobie, tutaj patrzę na ściągę. Dziękuję, Piotr. Wróćmy jeszcze na chwilkę do meczu z Zagłębiem. Pierwsze pytanie. Czy zawodnicy gratulowali trenerowi asysty czwartego stopnia?
No właśnie nie gratulowali i nie wiem dlaczego.
A to źle.
Natomiast tak serio, serio mówiąc, no to kluczowe było to, że chcieliśmy wykonać szybko aut, bo to też jest nasza taka zasada. Jeśli możemy wykonać szybko aut, to to robimy i Korno tutaj to zrobił i strzeliśmy po tym bramkę, więc bardzo mnie to cieszy.
Ale asysta jest.
Asysta jest, tak, kluczowe podanie odnotowane.
Dobrze. No to tak, myślę, że już po tym niedzielnym meczu emocje opadły. 3 punkty są w końcu i to na naszym obiekcie w Poznaniu. Jak wrażenia takie ogólne po meczu w Ogródku?
Bardzo dobre, tak jak już mówiłem po meczu na konferencji, że było czuć u nas w całym klubie taki entuzjazm ludzi, który gdzieś tam nas delikatnie zarażał. Następnie jak kibice zapełnili stadion, to również dodało nam to skrzydeł. Zawodnicy byli bardzo dobrze przygotowani, realizowali zadania, dali fajną jakość i w końcu wygraliśmy, także bardzo się cieszymy.
Tak. Długo bramka nie padała, choć były okazje. Czy obawiał się trener tak naprawdę o sam wynik tego spotkania?
To znaczy my zawsze gramy do końca i dopóki jest piłka w grze, no to jakby nie dopuszczam takich myśli, że już wygraliśmy albo jeszcze znowu nie wygraliśmy, no bo mecz trwa do końca i tak jak ten z Zagłębiem i wcześniejszy z Rekordem pokazał, że dopóki sędzia nie zagwizda, no to należy wierzyć i walczyć. Także bardziej myśleliśmy w sztabie, w jaki sposób możemy jeszcze pomóc zespołowi, jakie dać wskazówki lub jakie przeprowadzić zmiany, żeby zdobyć tą bramkę.
Jak mówimy o sztabie, to tutaj zejdźmy od razu na drużynę. Jak w ogóle teraz wyglądają nastroje w szatni? Czy zeszło to ciśnienie, czy właśnie to ciśnienie się zwiększyło, bo teraz będzie oczekiwanie, że ta passa będzie cały czas podtrzymywana. Wiadomo, 5 czy 6 meczów bez porażki. To pytanie, czy po tym zwycięstwie ta presja nie jest, no po prostu, czy jej nie ma?
Muszę zaznaczyć to, że pomimo braku zwycięstwa, to ta atmosfera w szatni była bardzo dobra i zawodnicy utrzymywali entuzjazm, utrzymywali taką pewność siebie, no bo widzieliśmy, że po prostu gramy nieźle i te sytuacje mamy. Oczywiście to zwycięstwo było bardzo ważne i na pewno naładowało nam ten bak pewności siebie jeszcze, jeszcze bardziej. Natomiast to było też coś, na co bardzo czekaliśmy i myślę, że w pewnym stopniu troszkę kamień z serca spadł, nie ukrywam, ale jakby taki kierunek takiego entuzjazmu i chęci dalszej pracy pozostał i pozostanie, także myślę, że pod tym kątem zespół po prostu funkcjonuje na niezłym poziomie.
Dobrze, dziękuję. Tutaj kończymy teraz mecz z Zagłębiem Sosnowiec. Skupiamy się na meczu ze Śląskiem. Proszę tutaj klasycznie o ocenę najbliższego meczu. Jaki mecz przed nami, czego możemy się spodziewać po Śląsku przede wszystkim?
Śląsk młody zespół, który troszkę rotuje swoją strukturą w obrębie meczu. Jeśli chodzi o budowę, to grają tak dosyć nieklasycznie, bo będą grali z dwoma skrzydłowymi, szeroko ustawionymi, którzy odpowiadają za wysokość ataku i ich dwóch napastników, można tak powiedzieć, dwóch napastników gra jako środkowi pomocnicy, więc chcą wyciągać rywali do pressingu wysokiego i próbują grać po ziemi, konstruując te akcje. W takiej strukturze możemy się tego spodziewać. W obronie niskiej funkcjonują 5-4-1, dosyć wysoko ustawiona linia obrony, więc będziemy mieć prawdopodobnie przestrzeń za tą linią obrony. Na pewno młody, nieobliczalny zespół z dużą jakością, kilku zawodników naprawdę, naprawdę niezłych, którzy się dobijają do pierwszej drużyny Śląska Wrocław. Więc myślę, że czeka nas mecz dwóch dobrych, jakościowych drużyn nastawionych na atak. Myślę, że to będzie ciekawy mecz dla kibica.
Tutaj mam pytanie od dziennikarza. Z kronikarskiego obowiązku muszę je zadać, pomimo że przed chwilą o tym rozmawialiśmy. Jakie jest nastawienie zespołu przed meczem?
Chcemy wygrać, chcemy wygrać, zagrać dobry mecz na własnych zasadach, chcemy dalej się rozwijać, chcemy podnieść 3 punkty i tutaj się to nie zmienia.
A jak wygląda sytuacja kadrowa w drużynie?
Sytuacja kadrowa, no to tak naprawdę tutaj też idzie ku lepszemu, no bo Karol Dziedzic jest coraz bliższy powrotu, jeszcze na ten mecz nie będzie dostępny, natomiast już jest coraz bliżej i myślę, że niedługo będziemy mogli na niego liczyć. Marcel Zylla już ostatnio zagrał 25 lub 30 minut i tutaj też już jest ta dostępność duża. Filip Jakubowski już też jest zdrowy.
No wiadomo, kontuzja Bartka Wiktoruka będzie się ciągnęła i troszkę potrwa. Szymek Zalewski, ze Śląskiem go nie zobaczymy, ale jest spora szansa, że już będzie na kolejnym meczu. No i Artur Garza wypadł też na kilka tygodni. Kontuzja piątej kości śródstopia na treningu po kontakcie z przeciwnikiem, więc tutaj czeka go kilkutygodniowa przerwa.
Dobrze, dziękuję. Teraz wyjazd mamy, ale wkrótce czeka nas taki meczowy, tutaj domowy maraton. Najpierw z Sokół Kleczew, później Puchar Polski z Polonią Bytom i na końcu mecz ze Stalową Wolą. Wszystko tak naprawdę mamy w przeciągu tygodnia. 3 mecze, 1 tydzień.
Nawet 6 dni, bo gramy z Kleczewem w sobotę, a kończymy ze Stalową Wolą w piątek, więc to na pewno jest dla nas pewnego rodzaju wyzwanie.
W sobotę.
Musimy tym mądrze zarządzić. Zawodnicy muszą zadbać mocno o regenerację, o to, żeby do każdego kolejnego meczu byli jak najlepiej przygotowani. Tak jak mówię, sztab musi tym w odpowiedni sposób zarządzić, całym procesem i też takim zarządzaniem, jeśli chodzi o dobór ludzi i wykorzystanie. Także na pewno wyzwanie, ale to jest mecze, to jest to, co piłkarze i trenerzy lubią najbardziej, no bo po to trenujemy, po to to robimy, żeby tych meczów było jak najwięcej. Cieszę się, że też te mecze gramy u siebie, no bo znowu będziemy mieli okazję pokazać się przed naszymi kibicami.
Właśnie chciałam powiedzieć, że przede wszystkim w domu, ale tutaj trener mnie wyprzedził. Dobrze, dziękuję. Teraz przeniesiemy się szybciutko na pytania na X-ie. Jak zawodnicy odebrali doping kibiców podczas meczu z Sosnowcem i czy chcieliby, aby była większa widownia? Na tą drugą część ja odpowiem. Oczywiście, że chcielibyśmy, żeby była większa widownia. Miejmy nadzieję, że wasza obecność kibiców na stadionie przyczyni się do tego, że będziemy mieć mocny argument, żeby faktycznie ta trybuna rosła. Nie tylko jeżeli chodzi o liczbę kibiców, ale też o samą wielkość. A pierwszą część pytania, czyli jak zawodnicy odebrali doping kibiców podczas meczu, zostawiam trenerowi.
No to tak jak już kilkukrotnie mówiłem, to jest dla nas bardzo ważne, istotne. Kibice nas nieśli, dawali wsparcie w trudnych momentach, byli z nami też w tych dobrych momentach w trakcie meczu, także liczymy na więcej i liczymy, jakby wiemy, że też to się wiąże z tym, że kibice też oczekują od nas wyników i też chcą troszkę radości, więc robimy wszystko, żeby tą radość im dać.
Teraz pytania od Lika. W jaką stronę idzie rozwój Smoka? Czy zostanie polskim <laughs> Lukaku? Czołgiem niszczącym obronę rywala swoją siłą?
Dużo pracy przed nim, ale ma predyspozycję, żeby być naprawdę dobrym zawodnikiem. Potrzebuje cierpliwości, potrzebuje systematyki, takiej wiary w siebie i w to, co robi. Konsekwencji. Myślę, że tego mu nie brakuje, więc na pewno czas gra tutaj na jego korzyść, no bo z każdym treningiem jest lepszy, rozwija się, ale nie tylko on, bo jest u nas w zespole dużo młodych zawodników, którzy poprawiają swoją grę i nie chcę tutaj wymieniać wszystkich, żeby nikogo nie pominąć, natomiast jest to widoczne, że oni robią progres i mnie jako trenera, który lubi tą ścieżkę i który lubi rozwijać ludzi, bardzo to cieszy.
Mówił trener w wywiadzie o grze Lecha i roli Pereira w taktyce. Kto w Warcie przy zachowaniu proporcji jest w stanie dać coś podobnego?
Myślę, że my nie idziemy tą drogą taktyczną, że tak to nazwę, no bo my nie wykorzystujemy wahadłowego, czy tutaj w przypadku Lecha bocznego obrońcy jako osobę, która robi przewagę w środku. Mamy wahadłowych, którzy mają inną charakterystykę, którzy są dobrzy 1 na 1, którzy potrafią łamać do środka, ale łamać do środka z piłką, a nie bez piłki, oddawać uderzenia lub dośrodkowania. Więc myślę, że tego u nas nie zobaczymy w najbliższej przyszłości na pewno. Natomiast sama rola wahadłowych u nas jest bardzo istotna, no bo strzelają bramki, dają asysty, mają kluczowe podania, więc inna rola, ale też taka, która się przekłada na konkretne liczby.
Mówił trener o tym, jak wpływ na cykle treningowe mają ciągłe wyjazdy, z nimi koniec. Jak to wpłynie na same treningi? Czy może jak już wpłynęło?
No na pewno takie planowanie mikrocyklu, planowanie obciążeń, planowanie tego, jak to ma wyglądać, też na regenerację zawodników. Także ten trudny okres za nami, natomiast patrzymy w przyszłość i czy gramy u siebie, czy na wyjeździe, my musimy wykonać dobrze pracę, dobrze ją zaplanować, po to, aby wygrywać mecze.
I suchar na koniec. Ale Tylik napisał, że wierzy, że trener i rzecznik wytrzymają. Mam nadzieję, że rzecznik wytrzyma, jak będzie to oglądał. Jak wypadł Zalewski w meczach reprezentacji?
<laughs> No, czyli ta kontuzja to jednak wypadł na reprezentację. Ja no myślę, że kadra ma dobry impuls, 4 punkty walczone w tych dwóch meczach i Myślę, że to są też fajne fundamenty, żeby patrzeć pozytywnie w przyszłość.
Dobrze. I tutaj koniec pytań. Ja mam jeszcze kilka spraw organizacyjnych, czyli jeszcze trener musi tutaj chwilkę wysiedzieć. W piątek, czyli już jutro, ruszy w końcu długo wyczekiwana przez Was, przez wszystkich kibiców Zielonych sprzedaż karnetów. To dobrze, to dobrze.
Bardzo dobrze.
Prosimy tutaj oczywiście obserwować nasze social media, bo jak zawsze będzie się działo. I dziś na TVP3 Poznań o godzinie 16:10 będzie można obejrzeć powtórkę specjalnego odcinku Warci nie Warci, który tak naprawdę jest skupiony wokół naszego niedzielnego meczu i wokół powrotu do Poznania. To tyle z mojej strony, chyba nie było źle.
Bardzo dobrze.
Dziękuję. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję.